<laughs> Witam Państwa! Witam Państwa! Cudowne chwile. Witam Państwa w naszym super teleturnieju, czyli wielkim teście wiedzy o wszystkim. Na początek krótki kawał. Otóż pewien facet był zakochany w elektronice, w gadżetach elektronicznych. Kupował wszystkie, miał nowe wszystkie modele, tablety, laptopy, iPhony, więc pewnego to właśnie on zawsze był pod sklepem, żeby tam w nocy zdobyć nowy model iPhone'a i nagle, dostał go, udało się, ma ósemkę, gra sobie na nim, patrzy, co tam jest ciekawego, ściąga aplikację, no strasznie się jara cały dzień ale trzeba iść do pracy w końcu, więc wsadził go do tylnej kieszeni, wsiadł do samochodu i nagle wtedy coś z tyłu chrupnęło. I on po krótkiej chwili myśli sobie na głos: Boże, spraw, żeby to był kręgosłup. <laughs> Chodźcie kochani, chodźcie kochani. Dzisiaj wielki finał wielkiego testu, a skoro tak, to w naszym teście,
Nie mówi się teście, tylko teściowie.
w naszym teściowie, witam finalistów, jest z nami Magda i Mikołaj. Magda przyjechała do nas skąd?
Szprotawa!
Skąd?
Szprotawa!
Ale nie, ja nie pytam, jaka jesteś, tylko skąd przyjechałaś.
Ze Szprotawy!
A ta dalej swoje. I Mikołaj. Mikołaj przyjechał do nas skąd?
Z Brudna tam chodziłem do podstaw. Co ja przepraszam, ty nie chodziłeś do szkoły na Samarytanki?
Tak.
Jaszczuk.
Świstak.
Jaszczuk!
Świstak!
Kurde, Jaszczuk!
Kurde!
W czwartej klasie że do nas doszedł, pamiętasz to w czwartej klasie?
Tak.
Dziewczynę ci poderwałem <laughs> na dyskotece, że się sfrajerzył wtedy pan. No, ale to dawne czasy, Jaszczuk, kurde. W czwartej klasie, ja byłem w czwartej, a ty doszedłeś do nas.
Tak, bo to kolega.
Tak, kurde.
Obaj, ja doszedłem, byliśmy obaj w czwartej klasie.
No.
Potem ja byłem w piątej, ty w czwartej, ja w szóstej, ty w czwartej, w siódmej, ósmej, ty w czwartej.
Tak, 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 no.
Co się potem z tobą działo?
W czwartej klasie mnie wzięli do wojska.
Dobrze. Powspominaliśmy, a teraz już zabawa, nasza zabawa, zabawa. Na początek proste pytanie, prosta kategoria, kategoria jak wiesz, to odpowiedz. Magda, do ciebie pytanie. Ma to z przodu słoń?
Trąba!
Tak jest. Punkt dla Magdy i Mikołaj. Jak się nazywa encyklika papieska z 1985 roku? Dla ułatwienia powiem ci, że nie musi być to po łacinie ten tytuł, tylko może być polski.
Kurde, nie wiem. Skąd normalny człowiek ma wiedzieć takie rzeczy?
To było w piątej klasie. <laughs> No wiadomo, pierwsze koty za płoty. Przed nami konkurencja o nazwie guzik.
No o co tu chodzi?
Prosta kategoria. Ja czytam pytanie, a kto pierwszy zna odpowiedź, ten wciska guzik. Jeden z izotopów wodoru. Tak jest, punkt dla Magdy. I następna kategoria to kategoria pod tytułem...
A gdzie jest odpowiedź?
Co?
Odpowiedź jaka jest?
Ale nie
Jaka odpowiedź?
No nie ten prototyp wodoru, co tam jest, to...
trzeba było.
Odpowiedź nie była wymagana, wygrywał ten, kto pierwszy nacisnął guzik.
A.
Trzeba było słuchać.
Dobrze, dobrze.
No trzeba słuchać ze zrozumieniem, tak?
Ona zrozumiała.
No dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Teraz kategoria guzik i odpowiedź. O coś takiego ci chodziło, tak?
Tak, tak, no, że pytanie, odpowiedź, tak.
Ja czytam pytanie, a kto pierwszy zna odpowiedź, ten wciska guzik i co robi?
Odpowiada, jak umie.
Odpowiada, tak jest. Dlaczego Batman ma zawsze piątkę z WF-u? Dlaczego?
Bo ma zawsze strój.
Tak jest, punkt dla Magdy. I następna kategoria.
Może zaraz, zaraz, bo może Batman ma strój, ale ja nie mam guzika.
Co?
Tu jest.
A ten?
Tu jest guzik.
Gdzie?
No tutaj.
On jest wspólny.
Jak wspólny, to tam będę biegał?
No tu, gdzie ja ci tutaj postawię?
No ja mam obcasy przecież, no.
Ona jest też w szpilkach, no.
A ja mam majtki ciasne, dajże spokój, no.
No.
Musi być guzik Jaszczuk, niestety. Bez guzika nie pojedziemy dalej. Powtarzamy z guzikiem. To trudno.
Magda.
Trudno.
Trudno, głupiemu się ustępuje.
O, no i dobrze.
Zadowolony?
Tak.
Ale nie do końca. <laughs> Dobra, teraz uwaga, powtarzamy tę kategorię. Z jakiego przedmiotu Batman ma zawsze piątkę, bo ma zawsze strój? Z jakiego?
Z WF-u.
Tak, bardzo dobrze, z WF. Wspaniale.
Guzik mi nie działa.
Co?
Nie działa mi guzik.
Tak nie działa.
Nie działa, no po prostu nie działa, no.
Kurde, najpierw źle, bo nie ma guzika, teraz źle, bo nie działa. Złej baletnicy przeszkadza rąbek u czego?
O spódnicę!
Tak jest, punkt dla Magdy. Następna kategoria to kategoria warzywa. Tak jest, kategoria warzywa. Zacznijmy od Magdy. Magda. Długi zielony,
<laughs> Ogórek.
fioletowy do barszczu, w parze z grochem, czerwony,
Burak. Kapusta.
Może coś dla mnie jak takie łatwe idzie, co?
czerwony i okrągły.
Pomidor.
Przykro mi, uśmiechnąłeś się. A więc bez punktu. Kategoria język polski. Magda, zacznijmy tym razem od ciebie. Jaka jest pierwsza litera alfabetu? Wersja A, A, wersja B, B czy wersja C, C?
A.
Dobrze. Wersja A i Mikołaj.
To sama kategoria.
Tak.
Dobra.
Jaka jest druga litera alfabetu? Czekaj. Wersja B, C, nie, A. Wersja B, C, nie, A, B, B, B. Wersja A, A, B, C, A, B, C, B, A, C, B, A, A, B czy C? Jaka jest twoja odpowiedź?
Normalnie bym wiedział. No. Można powtórzyć pytanie?
Jaka jest twoja odpowiedź?
Sprawdźmy, nie. Jest pod koniec. Chodziło o by. A więc bez punktu. Następna kategoria, można się odkuć, uważaj teraz, sprawnościowa. Proste zasady, prosta kategoria. Kto szybciej powie alfabet? Uwaga, czas, start!
A, B, C, D, E, F, G, H, K, L, M, N.
Alfabet!
Punkt dla Magdy i następna kategoria. Kategoria to będzie muzyka.
O, to ja, co ty odstawiasz tutaj? Ale co ty robisz, że co?
Ale co?
No co, no wszystko przeciwko mnie, no to za tą dziewczynę się mścisz, ale co, nic z nią nie zrobiłem?
No ale po prostu nie wiedziałeś, ona wiedziała. Za jaką dziewczynę? Jakbym nie chciał, w życiu by się jej nie poderwał. Ja już to nie była moja dziewczyna.
Herbaty się z nią napiłem tylko. Dobra, poczekaj, jak coś masz do mnie, to powiedz.
Proszę bardzo. Powiedz, powiedz czemu świat twój milczy cały blady jak wzruszeń. I pytanie z kategorii muzyka. Kto dośpiewał?
Michał Wiśniewski.
Kto dośpiewał?
Pan!
Ja! Stałem tutaj, śpiewałem, przecież przeszedłem wtedy. Jaszczuk to śpiewał, no. Jak mam ci jeszcze podpowiedzieć lepiej?
Myślałem, że kto
Co myślałeś? Co myślałeś? Stoisz obok mnie, ja śpiewam. Pytanie, kto śpiewał? Ja. Sport. Sport. Magda. Jak się nazywał autor słynnego gestu na olimpiadzie w Moskwie?
A mogę prosić o jakąś podpowiedź?
Pierwsze cztery litery to koza.
Kurde, no ludzie, no.
Kozakiewicz.
Tak jest.
No, Kozakiewicz, no.
Kozakiewicz. Może pamiętasz imię? Nieważne, nieważne, nie potrzeba imienia.
Nieważne.
A pamiętasz, jaką dyscyplinę chodziło?
Skok przez tyczkę.
Tak.
O tyczce, jak przez tyczkę.
Jezu, przez tyczkę, o tyczkę.
No ale przez tyczkę, tyczką przez tyczkę, no.
Poprzeczkę, przez poprzeczkę.
Ale
Wszystko jedno, czy tyczką przez poprzeczkę, czy poprzeczką przez tyczkę. Przeskoczył.
No.
Pytanie do Mikołaja. O. Jak się nazywał triumfator biegu narciarskiego na 15 kilometrów na olimpiadzie w... Tego nie umiem wymówić, patrz.
nie ma znaczenia dużego to.
Też tak myślę. I w sumie to też bez znaczenia, ale w 1980 roku. Jak się nazywał triumfator tego biegu?
Może jakaś podpowiedź.
Triumfator to inaczej zwycięzca. To lider, nie wiem, ten, który pierwszy przekroczył linię mety, rozumiesz?
A potem cała reszta...
A reszta za nim, tak jest.
Tak. A potem nie może. Tak.
To jest właśnie triumfator. Jak się nazywał triumfator tego biegu?
Wasberg.
Chwileczkę, chwileczkę, bo to nie jest pełna odpowiedź. Tam ziarno prawdy jest, ale imię?
Tomas.
Nie, <laughs> nie.
Tak, tak.
Thomas.
Ale czyta się Tomas, bo to jest po szwedzku. Tomas Wasberg.
Narodowość?
Szwed mówiłem już. Ze Sztokholmu.
O to nie pytałem. Nie pytałem, jakie to jest błąd właściwy.
Ale ci mówię, ze Sztokholmu. Ale to jest ze Sztokholmu.
To jest właściwy błąd, że powiedziałeś nazwę miasta, powiedziałeś. Nie wolno tego.
Sztokholm.
Jaka dzielnica?
Siódlungata.
Johannstrasse 17 na pierwszym piętrze mieszka, przy komórce na węgiel po prawej stronie, jak jest syf, to ma mieszkanie swoje.
Dobra, już się nie popisuj, już się nie popisuj się, nie popisuj się, nie popisuj się. Czas. Można się pomylić, nie można się pomylić właśnie, ani się w ogóle, oni się nie można pomylić. Ona się nie pomyliła, trąba słoń.
53 minuty 16 sekund 64 setne.
Skąd ty to wiesz wszystko?
Strzelałem.
Drugie imię ojca chrzestnego?
Olaf.
Lars! Lars! Lars!
Olaf!
Bez punktu. Myślałem, że się interesujesz sportem, ale widzę, że to obca ci dziedzina. A więc 500 do 0 prowadzi Magda, ale jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jeszcze, Mikołaj, nie poddawaj się, jeszcze możesz się odkuć. Stara seria krótkich zagadek. Kto to jest? Myli się tylko raz.
Myli się tylko raz saper. To jest saper!
Nie. Brudasy. Brudasy myli się tylko raz i brudni poszli spać.
Myślałem, że saper, bo jest takie...
Saper się mył, saper się mył. Saper już był wymyty, wyszorowany, pachnący. Magda, gdzie mieszkają łosie?
Na osiedlu!
Prosta sprawa. Mikołaj, teraz znowu ty. Uwaga. W samolocie lecą trzy osoby. Wszystko jasne do tej pory?
Wiem, o co chodzi, tak. Trzy osoby samolot lecą, tak.
Wszystko jasne do tej pory? Dobra. Nagle wszyscy naraz z tego samolotu wyskoczyli. Jakieś pytania? Coś?
Nie, nie, nie.
Na razie nie. Dobrze. Jak coś nie wiesz, to pytaj.
Dobra.
Marynarz wyskoczył, dozorca wyskoczył i baba z tobołem wyskoczyła. Kto był pierwszy na ziemi?
Baba z tobołem. Marynarz, dozorca. Wszyscy razem. Wielka ludzka kula szczepiona.
Dobra, to nie ma sensu, wszystko źle. Pierwsi na ziemi byli kto?
Adam i Ewa!
Prosta sprawa. Na religię nie chodziłeś?
Mam pytanie, mam pytanie.
Tak, tak.
Czy oni lecieli tam w środku?
Nie, już byli na dole przecież tam.
No właśnie, no właśnie.
Dobra, i wreszcie finałowa konkurencja to ponownie konkurencja guzik i odpowiedź.
No jak guzik? Jak mi guzik nie działa?
Jak nie działa?
Normalnie nie działa od początku, no.
Słyszałaś?
No.
Słucham.
Co słucham?
Nie wiem.
Co nie wiem, no.
Wcisnąłeś guzik, guzik piknął, to ja słucham. Znaczy, znasz odpowiedź widocznie.
Może i znam, ale pytania nie znam.
Strzelaj.
Nie wiem, to szympans.
Goryl.
Niestety. Przykro mi.
Na pewno goryl?
Tak.
A jaka była kategoria?
<clears throat> Jakaś małpa. A więc wszystko jasne, wygrywa Magda, brawo! Wygrywa Magda. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego. Gratuluję, gratuluję. I teraz to, co wszyscy robimy najbardziej, czyli nagrody, nagrody, nagrody.
Dziękuję, to już idę.
Nie martw się, dla ciebie też jest nagroda. Drugie miejsce to nie jest najgorszy wynik, chociaż nie zdobyłeś żadnego punktu. Główna nagroda to, zobaczmy, o kolego, o kolego, nie byle co, kluczyki do Mercedesa!
Co, dla mnie coś będzie? Ale super, Jaszczuk!
Brawo, brawo!
Dziękuję ci bardzo!
<laughs> Kluczyki do Mercedesa, czyli no, nie byle co, nie byle co, zobaczmy, co ma Magda.
Dziękuję!
Ha, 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 to również kluczyki do Mercedesa i Mercedes! Prawdziwy, chociaż!
Jasiu!
Mój kolega tutaj przed chwilą śpiewał, miał w Poznaniu kiedyś dziewczynę. Tutaj na Świętego Marcina mieszkała taka zupełnie nieświęta Bożena. Więc miał tę dziewczynę. No, niestety później się o niej żona dowiedziała. No ale coś takiego miało miejsce i jest to pamiętane. Więc bardzo nam miło, że Państwo tak licznie wpadli na nasz występ. Szczególnie cieszy nas obecność osób w pierwszym rzędzie. A to dlatego, że tam chyba w czwartym numerze mamy coś takiego, że siłą wciągamy trzy osoby z pierwszego rzędu tutaj na scenę. Tak, tak, potem tam się gotuje smoła i wrzucamy do tej smoły, obtaczamy, potem pierze na to idzie i ganiamy tych ludzi dookoła tej sali. Także polewka jest nie z tej ziemi, śmieje się cała sala, oprócz trzech osób. Kto by się przejmował? Trzeba osobami. Tytuł naszego przedstawienia to Trasa Sasa, ale to nie jest pełna nazwa, gdyż reszta jest tutaj na tej kartce. Przeczytam resztę nazwy z kartki. Przepraszam, że tak, ale dzięki temu zrobię to płynnie i nie walnę się na samym początku, a najgorzej to się romnąć właśnie na początek. Jak człowiek wstanie lewą nogą rano, to potem, prawda, cały dzień kuśtyka, także <clears throat> tytuł brzmi Trasa Sasa, czyli bezładna zbieranina mniej lub bardziej lotnych dowcipów, nierzadko posiłkująca się słowami powszechnie uznanymi za wulgarne. O, właśnie tutaj może słówko wyjaśnienia. Oczywiście staraliśmy się, żeby tych słów wulgarnych było jak najmniej. Tam, gdzie się dawało, to je oczywiście usuwaliśmy. No ale co robić? Pewnych sytuacji, pewnych emocji nie da się wyrazić inaczej niż tylko za pomocą wulgaryzmu, o czym wie każdy, kto był chociaż raz w przychodni. Prawda? O, większość była, bardzo mi przykro, ale w takim razie wie, o czym mówię. Pewnych słów po prostu nie da się ominąć, tak jak na przykład nie da się ominąć Augustowa, prawda? Trzeba się przez to przedrzeć, bo nie ma obwodnicy. <clears throat> Brawa dla Augustowa, tych dzielnych ludzi, którzy mają tiry pod oknami, więc niektóre słowa są po prostu niezastąpione.
Inaczej jest z ludźmi. Nie ma ludzi niezastąpionych. Jak powiedział Ludwik XIII po śmierci Ludwika XII. <laughs> Bardzo mnie cieszy Państwa reakcja, bo to fajnie, że Państwo się zaśmieli, bo to taki Krzysiek wymyślił. To mu powiem, że Państwo się zaśmieli, to się ucieszy. Tak. Oraz nieunikająca ta zbieranina w celu rozbawienia publiczności za wszelką cenę aluzji seksualnych. Właśnie, znowu tutaj słówko. Parę aluzji seksualnych jednak niestety będzie. No staraliśmy się, żeby było ich jak najmniej, choćby ze względu na obecność na sali dzieci i osób w podeszłym wieku. Wiadomo, ktoś sobie coś przypomni, zabraknie powietrza, fiknie to jej z balkonu i po co nam to? Bardzo mnie cieszy Państwa reakcja, to oznacza, że nawiązuje się między nami taka nić sympatii i porozumienia, że tworzymy jakąś tam, prawda, szczątkową na początku choćby wspólnotę, z której zresztą za chwilę trzy osoby siłą zostaną usunięte. Będąca w gruncie rzeczy, ta zbieranina, prymitywną zrzyną z nieistniejących już kabaretów, które o tym nie wiedzą i proszę im o tym nie mówić. To tak jak z pisaniem, prawda, pracy magisterskiej. Jak się korzysta z jednej książki, to jest plagiat, a jak z wielu, to po prostu bibliografia.
Robert. Robert.
O, Kasia, to ty chodź tutaj do nas. Co się stało? Co tam maleńka? Chodź tutaj. Kasia, zawołajmy. Kasia, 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 chodź do nas. Ale się wstydzi dziewczyna. Czego ty się wstydzisz? Nie, o, chodź Kasia, dobry wieczór, dobry wieczór.
Robert.
Nie wiem, czy państwo się znacie. To jest Kasia, to są państwo. Jest. Brawo.
Robert.
Kasia, chwileczkę, ale przecież ty dopiero wchodzisz w czwartym numerze z tymi widłami, tak? Do tego.
No, wiem, pióra, ale no to co mnie wołasz?
No, to co tu robisz? No bo tak widzę, że stoisz, no to...
Ale ja mam do ciebie sprawę prywatną.
Teraz jak zaczęliśmy ten...
Ale to jest sprawa życia i śmierci. Chodź, chłopaki zaczną, a my chodź.
No. Gdzie, tak za kulisy?
Tak, no.
Nie no, przecież... Dobra, dawaj tutaj. Dawaj tutaj. Nie, żeśmy się poznali, tacy goście, w ogóle luz. Znają tą dziewczynę z tego, ze Świętego Marcina, także wiesz, sami znajomi. O co chodzi? Tylko uwaga, to jeszcze nie jest trasa sasa, to jeszcze prywatnie.
No dobrze, no to tak szybko.
Proszę. No raz.
To tak, bo ja byłam na nartach.
Gdzie? Na narty.
Na nartach wodnych. I poznałam bardzo przystojnego Norwega.
Kogo?
Norwega.
Norwega.
Tak.
Skąd? Z Norwegii, no. I co?
No i w każdym razie non-stop teraz do siebie SMS-ujemy. Po angielsku. No ale właśnie jest jeden problem. Ja nie znam angielskiego. I teraz zobacz.
Przepraszam, to dosyć taki poważny problem. To jak ty nie znasz angielskiego, to jak wyście się poznali z tym Norwegiem?
No to mówię.
Już się znamy, tak? A, co to? A, co? Nie, no ale chwileczkę. Ale jakoś tam szczątkowo się musieliście ze sobą komunikować, typu, nie wiem, chodź na górę, przytrzymaj drzwi, patrz, czy nie idą. Czy chociażby najprostsze, dawaj, dawaj. To co wtedy?
Po pijaku to się każdy dogada.
Wiesz co?
Robert.
O, tam się już dogaduje ktoś, widzę, że zna tę metodę. No i co?
Robert, no i no, no zobacz, jest tak, że on takiego SMS-a do mnie przysyła. Zanim ja to przetłumaczę ze słownikiem, to minie pół godziny. On znowu mi szybko odsyła, ja znowu pół godziny na to odpisuję.
Tak.
I czy można by to jakoś usprawnić?
Znam ten problem, oczywiście. Mogę zobaczyć, co on ci...
No masz. Ale tego jeszcze nie przetłumaczyłam.
Dobrze. Yesterday. Wczoraj. Yesterday. Trochę się tych Rolling Stonesów słuchało. Yesterday I was at the swimming pool. Basen, basen. Byłem wczoraj na basenie, ci napisał. Byłem wczoraj na basenie. O, to część jakiejś intelektualnej rozmowy widzę w ogóle jest. Basen. No, chociaż może w Norwegii jest jeden basen. Ciężko się na niego dostać, to rzeczywiście warto o tym napisać. No i co?
Pomożesz?
Aha, musisz mu odpisać, a nie znasz angielskiego.
No.
To prosta sprawa. Wiesz, co się robi w takich sytuacjach? Napisz mu dokładnie to samo, co on ci napisał.
Słowo w słowo?
Słowo, słowo. Yesterday I was at the swimming pool, a na końcu napisz tu.
No.
<laughs> Tu. Chyba wiesz, o co chodzi? Nie, tu też. On ci pisze, byłem wczoraj na basenie, a ty mu co odpisujesz? Ja też byłam wczoraj na basenie. Proszę bardzo. On ci pisze, nie wiem, jabłko zjadłem, a ty mu co odpisujesz? Ja też jabłko zjadłam. Zróbmy próbę.
No.
On ci pisze tak, tomorrow, tam jutro, I'm going tym, tramwajem to hospital, żeby tam babcię visit. Bo chora i she, he, she, to nie wiem, to, na nogę jest chora she.
Mhm.
A ty mu co odpisujesz?
To samo, że tomorrow, tam I'm going tym tramwajem to hospital, żeby visit babcię, bo chora is she, he, i.
To samo, czyli tak, tu, tak, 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 żeby...
Na nogę tu.
Tak jest! <laughs> Proste, proste. Wiesz, może to jakoś niespecjalnie rozwija związek, nie posuwa, za przeproszeniem, sprawy do przodu, ale wiesz, macie wspólne zainteresowania, wiesz.
Nie. To jest bardzo dobry pomysł, że taka telepatia między nami.
Tak.
W jednym momencie robimy to samo, to zawsze bardzo zbliża.
Tak, tak. On na basen, ty na basen. On jabłko je, ty jabłko jesz.
No. Robert, zobacz, a czasami jest tak, że on coś do mnie pisze i na końcu jest znak zapytania. To znaczy pyta się o coś.
Tak. Tak, bo akurat po angielsku znak zapytania jest tak samo jak po polsku. Coś przegapił, tak zostało i taki śmieć tutaj, wiesz, leży.
Patrz. No to tu nie pasuje.
Nie, nie.
Tego nie wstawię.
Wiem, jak on się ciebie o coś spyta, na przykład, lubisz pływać? Się pyta Norweg. Tam, do you like swimming? To ty mu odpisz tak. And you? A ty? I wtedy wiesz, on chce czy nie chce, musi ci odpisać, lubię pływać.
A? Pływać?
A ty wtedy co? Ja też lubię pływać.
Ja też lubię.
No i gotowe.
No.
Girls, girls, girls. Moskwa. Plac Czerwony zasypany śniegiem i przez ten Plac Czerwony idzie ten Grigori, bo on tam mieszka. Grigori. Sobie chodzi po Moskwie, bo ma wszędzie blisko, to sobie będzie jeździł. Idzie sobie przez Plac Czerwony i co ciekawe, tylko idzie w jednym bucie. A ma dwie nogi. A ma dwie nogi. Czyli druga noga bosa. I <laughs> idzie przez ten Plac Czerwony w jednym bucie i z daleka go już tam widzi milicjant. I mówi, stop! Mówi, co? Zgubiliście? Nie, znalazłem. Ale to po prostu, no, taki tam dowcip.
Robert, Robert, zobacz, bo działało i przestało.
No i co? No i co? No i co, działa?
Nie wiem, co się stało. Robiłam dokładnie tak, jak powiedziałeś. Tu and you, tu and you, tu and you. Szło super. I patrz, na tego SMS-a odpisałam tu i cisza jest.
Tak? Może śpi? Się napływał chłopina i usnął. Co? Mogę zobaczyć, co on ci napisał?
Masza, zobacz.
Tomorrow, jutro idę na badanie prostaty. Fujarę zawraca, też nie ma co robić.